Myśli są początkiem emocji. Myśli są początkiem jakichś procesów. Myśli są początkiem czegoś, co będzie się działo w środku. Bardzo prosty przykład. Wstańcie lewą nogą. A co to znaczy wstawać lewą nogą? To znaczy, że zaczynasz myśleć cały czas negatywnie. A jak zaczynasz myśleć cały czas negatywnie, to doprowadzasz się do stanu, który jest dla ciebie nieprzyjemny i niemiły. A jak jest nieprzyjemny i niemiły, to chcesz od niego uciec. A jak chcesz od niego uciec, to zapijesz albo zaćpasz. Więc myśli są bardzo silne i są bardzo niebezpieczne ze względu na to, że one początkują wszystko. Ja mogę was tutaj w tej chwili albo wkręcić w głowę, jestem przekonany, że w 5 minut mogę wam tak rozpoznawać, tak mówić, tak nakręcać, tak upiększać to wszystko słowami w ogóle, że zaczniecie myśleć. <clears throat> Zacznijcie myśleć. I jak zaczniecie myśleć, to wasz mózg automatycznie pokieruje na używkę. Tak bardzo często jest. Te myśli są początkiem albo czegoś dobrego, albo rozpierduchy.